Dziś jest piątek, dwudziesty trzeci dzień stycznia dwa tysiące piętnastego roku. Telewizja w Wielkim Kinie. Tomasz Wojtalik, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na, mam nadzieję, ciekawe spotkanie.
Aha.
Ciekawe spotkanie, no trochę już noc zapadła, ale tą noc na pewno rozjaśni mi no, wybitny artysta no, kabaretowy, wybitny satyryk, pan Zenon Laskowik.
Aha. No świetnie, no serdecznie witam, no trudno będzie mi rozjaśnić to.
No musimy jakoś tutaj rozjaśnić, no noc zapadła, panie Zenonie, ale rozjaśniliśmy ją już przed chwilą tymi blaskami jubileuszu, no prawda?
<laughs> No tak, no tak. No.
No ten jubileusz był dwa lata temu, czy rok temu, ale cały czas świętujemy ten jubileusz dziesięć lat powrotu pana na scenę.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm, mhm.
No to jest...
No, no więc właśnie to, to jest, no ale oczywiście bez publiczności to trudno tak obchodzić takie jubileusze, prawda? I dlatego bardzo się cieszę, że dzisiaj e, przyszli po prostu i oni najbardziej uczcili, prawda, tutaj, nie wiem, na końcu tymi akceptującymi brawami, bo to jest największa satysfakcja, jeśli ten program, który człowiek prezentuje, ma akceptację, nie?
No byli.
I ona się wyraża brawami, no, na końcu. No.
Ale jak pan powiedział, że to byli, była publiczność z pana rocznika, czy to jest dobry rocznik, taki bardzo dobry rocznik.
To jest, to jest bardzo dobry rocznik.
Jak wino.
Ja mówię, to pokolenie, to pokolenie młodsze powinno być naprawdę w całej konsultacji z tymi, z tym rocznikiem, bo naprawdę przechodził takie, takie próby i wyszedł z tego naprawdę do końca z obronną ręką. No.
I co z tą rzepą?
Pani Haneczko, jest przykra sprawa, no nie możemy pani załatwić, no.
Nie ma się pani? Nie, proszę państwa, no, no jest tak, z tą rzepką jest tak. Wyrosła rzepka silna i krzepka. No, ogrodnik zaczął ciągnąć, prawda? Cianut, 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 pacianut i wycianut nie mogut, no. I zadzwonili po dyrektora kombinatu. Kombinat, dyrektor kombinatu za dyrektora, dyrektor za rzepkę. Cianut, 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 pacianut i wycianut nie mogut. Zadzwonili po księgową. Księgowa za dyrektora, dyrektor za ogrodnika, ogrodnik za rzepę. Cianut, cianut, pacianut, wycianut nie mogut. Przyjechał ktoś z niku, złapał księgową, nie?
I cianut, cianut, pacianut nie mogę.
No i cieszę się, żeśmy znaleźli wspólny język. No.
Zabraną ręką, ale my też, te młodsze pokolenie też ma swoje problemy. Na przykład wzięliśmy kredyty we frankach szwajcarskich. No pan radził, żeby lepiej w rublach.
<laughs> No, widzi pan, <laughs> widzi pan, ale widzi pan, ale pan, pan pamięta puentę, że w kapitalizmie trzeba ryzykować, prawda?
No tak.
Bo bez ryzyka to komor muchę bzyka, można tak powiedzieć.
No tak, to było.
No, ale widzi pan, bo, bo no,
Wy nie mieliście takich problemów, znaczy kredyt w takich czy w takich walucie.
no, ale, no, ale, a, ale widzi pan, no nie mieliśmy takich problemów, no natomiast y, z tym zniewolonym umysłem trzeba sobie nadal radzić, bo ta cała, jak chodziłem do szkoły, wie pan, <laughs> w tych czasach, to można było tak myśleć. Dwa dodać dwa jest cztery, nie? Ale dwa domy dodać dwa domy, <laughs> to już nie można było myśleć, bo nie było własności prywatnej, no.
No tak.
Nie? Była gospodarka rozdzielczo-nakazowa i koniec.
Proszę powtarzać za mną. Bo my musimy być silni i zdrowi, choćby nas krobi, choćby nas krobi. Bo my musimy być dziś mniej pazerni, roślinożerni, roślinożerni. Tak.
Tak. Silni jak czterej pancerni.
Tak. Ale to nie koniec. Nam polędwica oraz schab nie smakuje tak jak szczaw. Dobra.
No w takim razie, czy ta słynna nam polędwica oraz schab nie smakuje tak jak szczaw?
I była wielka feta. Tak jak szczaw.
Czy powinniśmy dalej to śpiewać, czy, czy, czy raczej nie?
No tak, bo... Ale nie no, szczaw jest bardzo zdrowy, to na pewno, no.
No zdrowe, ale my już my chcemy polędwiczkę i chcemy już w tym kapitalizmie tak tłuszczyku trochę.
Już ja, tak, tak, tak. I to jest właśnie... I teraz tu jest ten konflikt pokoleń, nie? Się zarysowuje. Właśnie na tej płaszczyźnie najbardziej, bo tak, tutaj jest komercja, konsumpcja, wszystko właśnie free, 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 nie? A tutaj była, były zasady, zasady i nie wszystko w tamtych czasach było złe. Nie wszystko było złe.
Jasiu świętej pamięci, Jasiu Kaczmarek śpiewał bardzo ładnie, prawda, że, no, że nie wszystko, nie wszystko było no, na nie. Można było naprawdę żyć, gdyby nie świadomość, że jesteśmy cały czas w dyktaturze proletariatu.
To jest Bolek. Ma życiorys tak prosty jak robotę, którą tu wykonuje, prawda? Urodził się i koniec. <laughs>
Bo nie miał innego wyjścia.
Ale to nie wszystko. Słuchajcie, wy się śmiejecie, ale Bolek to jest egzemplarz, słuchajcie. Bolek na przykład ma takie widzi mi się i nie mówi R. No, ma, Bolek, chodź tutaj. Powiedz towar.
Dawaj.
<laughs> Powiedz rabarbar.
Ja bye bye.
No. A worek?
Wojek.
Daj je, dobrze.
A powiedz rebus.
No, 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 weź ten worek i idź tam do tego.
A teraz jesteśmy w Unii.
Świetnie. Mniejsze zło. Nie, mniejsze, nie, no mniejsze zło.
Mniejsza? Mniejsza.
Nie? Zło oczywiście, ale mniejsze. To jak już by dokonać wyboru, to lepiej mniejsze zło wybrać, prawda? Bo dyktatura pieniądza, finansowa dyktatura, ona ma swoje oczywiście blaski cienie, ale człowiek, wie pan, ma wybór, ma po prostu wybór. Nikt mi nie nakazuje, że ja mam tak myśleć, tak robić, bo to można było szału dostać. No. Ja się alkoholem leczyłem z tego. Z tego, z tego, z tego nakazu.
No właśnie.
Wie pan, wolałem wybrać tą emigrację wewnętrzną i być z tymi, którzy po prostu stwierdzili, nie ma co, bo to, wie pan, <laughs> nie wszyscy wierzyli, że to nagle cud się stanie, nie? Bo to
Bierz tę beczkę, wytocz.
Sam?
No a co? Może ze mną? Hm.
A z kim, Bolek? Tak, Boluś. Chodziło się na wagary, trzeba dźwigać ciężary.
Nie chciało się nosić teczki, trzeba ciągnąć dziś woreczki.
Nie chciało się uczyć pilnie przez całe ranki ze swej zreformowanej pierwszej czytanki.
A mama mówi, napij się mleka, a Boluś co?
No.
Na drzewo uciekał.
Tak. Tak, Boluś. Jakbyś się uczył, byłbyś kimś.
Hmm. A tak to jesteś brakującym ogniwem w teorii Darwina.
Ty nie mów tak do niego, bo on nie rozumie, o co chodzi. Boluś. Ucz się, bracie, ucz. Masz duży łeb, dużo ci wiedzy wejdzie, mówię ci.
Panie Zenonie, ale przecież jak pan zaczął ten nasz kapitalizm, pan się trochę wycofał i poszedł no, do takiego zawodu, ja wiem, już dzisiaj nieszanowanego, listonosz.
To nie był zawód, to nie, służba. Nie, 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 to była służba.
A służba.
Nie wszyscy, tak, muszę panu powiedzieć, to było tak. E, ja byłem święcie przekonany, znaczy ja się kierowałem, wie pan, artyści idealiści, od tego zacznijmy, prawda? Artysta idealista, zawsze idealizuje. Był punkt taki odniesienia, że e, jeśli nagle y, mamy wolny, niepodległy kraj i nie ma, i, i idzie kapitalizm i nie ma chętnych do pracy, a człowiek ma świadomość, że przecież następ, następują czasy, gdzie człowiek nie praca będzie szukał człowieka, tylko człowiek będzie szukał pracy. Nie? I tu nagle sytuacja jest taka, że nie ma kto pracować. Wolny, niepodległy kraj. Ja mówię, o nie, to nie, to nie dam się tutaj zwieść. Ja po prostu pójdę i tę lukę zapełnię. I to była służba.
Egeszegedre csakolom a szájat, azt a kutya fajat ad a buraki.
Coś ty powiedział, że co?
No tak gość powiedział w Budapeszcie i buraki kupił.
Widzisz te góry?
Widzę.
To Karpaty. Wracaj do kraju, piorunem. Do kraju! Do... Gdzie przez Himalaje? Gdzie? Najkrótszą drogą! Ja ci się poślajam po obcych landach, zobaczysz. Bracie, tutaj proszę. O, pole, bracie, do popisu. Próbuj.
Panie kierowniku,
Co jest?
ja mam taki mały interes.
No to nie moja wina, nie?
Ale idealizm taki, no.
Służba. Świetnie, no ale wie pan, służba, y, czapka, orzeł y, z orłem w koronie, prawda? Król Zygmunta Augusta, który założył Pocztę Polską. Byłem pewny, że będziemy, ja byłem przekonany, że będziemy nawiązywać do obrońców Poczty Polskiej, bo to jest czysta karta w historii, piękna karta w historii, nie? Że będzie poczta, Poczta Królewska, tak jak w Brytanii będzie nasza. Wie pan, a tu nagle <laughs> okazuje się, że nagle zaczynają mówić polska poczta w Polsce. Ja mówię, co, co to jest poczta? Jak to kumać? No bo to jest jednostka gospodarcza, może pan sobie kupić, prawda? Bo za chwilę będzie włoska, niemiecka, francuska, konkurencyjna. O.
Jak dzieci, jak dzieci, bracie. Tak, proszę państwa, tak sobie myślę. Wiecie, o czym ja myślę? Trochę o Wiśle, o przemyśle. Nie, tak patrzę na nich. Jest tyle pięknych zawodów na świecie, a my tu się marnujemy w tym składzie. Znaczy mówię o sobie. Patrz na tych z telewizji, jaką mają czystą robotę, zobacz. Nosi coś na ramieniu, wiesz, to przybliży, to oddali, to zamgli, wyrzuci, we przytnie. Nie jest czysta robota? No, albo taki prezenter telewizyjny, proszę państwa. Chodzi sobie od zakładu do zakładu, prezenty zbiera. Prawda? Prezenter. Taki prezenter to on sobie zawsze, no, weźmie kogoś do rozmowy, a nie to, że ktoś musi z nim gadać. Nie, on przyjdzie i mówi, ja chcę z panem porozmawiać. Proszę bardzo, albo nie. A tutaj za radą przyjdzie byle jaki i trzeba z nim gadać, bracie.
I dlatego...
Ale pan był listonoszem w Poznaniu na Piątkowie, prawda?
No.
Czyli...
Nie, na, nie, nie, na piątkę nie, byłem na...
O, szkoda.
<laughs>
No bo tam są osiedla właśnie tych naszych króli, królów wszystkich, którzy byli, no, Sobieskiego.
A tak, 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 to jest królewskie osiedle, tak, królewskie osiedle, tak, tak.
No właśnie, to, to by panu pasowało pod tą pocztę, bo tam idealizm byłby większy.
Haha, gdybym wiedział wcześniej, tak. <laughs> Gdybym wiedział. Nie, no byłem też w historycznych miejscach Grunwald. <laughs> Grunwald. To też była służba. No ale potem muszę panu powiedzieć, jak zobaczyłem, że tutaj zaczynają być spółki, zaczynają tę pocztę dzielić, e, to sobie myślę, e, to chyba nie, to chyba idzie w, w stronę właśnie takiego rozdrabniania.